Siemaneczko panowie i panie. Jadę teraz do kolegi Marcina. Nagramy u niego film z lotu jego gołębi pocztowej. Zobaczymy, zobaczymy jak będą leciały jego gołąbki. Na bazarku byłem turystycznie, tak jak mówiłem, bo woziłem koledze te felgi. Był pod wielkim wrażeniem. Podobała mu się moja robota. A wiadomo, że jak ktoś docenia włożoną pracę w coś, także co tutaj się dzieje? Chyba jakieś zawody wędkarskie. Chyba tak. Także mówię, jak ktoś jest zadowolony z czyjejś pracy, także człowieka też to motywuje trochę. Także dobra, lecimy do niego, zobaczymy, zobaczymy jak, jak jego pocztowe dzisiaj będą leciały. Także jak będę na miejscu, coś dogram. Także pozdro. Dziewiąta sześć, panowie, mamy pierwszego gołębia.
Chodź malutki, chodź, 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 chodź.
Pierwszy gołąbek przyszedł.
Chodź, chodź, chodź.
Cyk. No chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Chodź, chodź mały, chodź, chodź.
Pierwszy gołąb.
Nie.
Pierwszy gołąb z lotu jest. Dziewiąta sześć. Tu mamy zegar. Odbity. Pierwszy. No, tu już sobie wskoczył. Jeden tutaj był zamknięty.
Marcin.
Ten groszek. Ten groszek przyszedł z lotu. Bardzo dobry czas ma. O szóstej rano gołębie były wypuszczone. O szóstej rano były wypuszczone, nie?
Tak, szósta rano.
Szósta rano. Cześć Emila. Eee, szósta rano wypuszczone. Kilometraż?
dwieście pięćdziesiąt dwie chyba dwa albo dwieście dwadzieścia pięć, coś takiego.
dwieście pięćdziesiąt. Dziewiąta sześć. Bardzo dobry czas ma. Dobra, jednego mamy. Zobaczymy co dalej. Pauzujemy.
Chodź! Chodź!
Są kolejne gołąbki, panowie.
Chodź mały! Chodź!
Tylko zobaczymy czy...
Kurwa, nie zawróci, patrz, nie zawróci.
A jo.
Nie! Chodź, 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 chodź! Chodź mały, chodź, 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 chodź!
Jest drugi. Jest drugi.
Chodź malutki, chodź, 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 chodź!
Dziewiąta dziesięć. Dziewiąta dziesięć.
Podarka czy mój?
Jest drugi niebieski. A jak szybury.
Chodź mały, chodź, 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 chodź!
To dawaj tu, bo na czas lecisz, a nie.
Chodź mały, chodź, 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 chodź!
Jest drugi gołąb. Chodź mały, chodź, chodź, chodź.
Zobacz, jak mu się latać chce.
Pięknie gołębie przygotowane.
Pyk.
Jest, następny rocznik.
I już jest odbity.
Następny rocznik.
To niebieski samiec, nie?
Tak, samczyk.
Elegancko.
I to jest następny. Ale do Darka teraz. Tak, u Darka jest.
Odbity drugi.
Jest u Darka.
U sąsiada jest też jeden.
Tam już siadł.
Świat u niego, zobaczymy.
Ale Darek miał szybciej gołębie ode mnie chyba. Tak się wydaje mi.
Nie, no co ty. Ten twój pierwszy to był ten, ten dziesięć po. Czyli mamy dwa. Dwa gołąbki mamy, zobaczymy. Czekamy na resztę. No. Ile dałeś? pięćdziesiąt?
Trzy.
pięćdziesiąt trzy sztuki.
Ale wysoko idą.
pięćdziesiąt. No wysoko idą. Dwa są.
Ty se nagrywa, ja jak krzyknę, to pytam się ile masz.
Ty tam coś idzie? Nie.
Darek, ile masz?
Ty, Marcin, zobacz, są dwa gołębie.
Tak. Dobra, ja mam dwa. Chodź, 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 chodź.
Są następne dwa. Chciałem dać pauzę.
Jest twój i mój.
Ale coś tu jest, tylko nie wiadomo, czy to sąsiada, czy to, czy to Marcina.
Albo twoje dwa.
Tamten sąsiada pewnie.
To jest Darka i to jest Darka.
Chyba oba jego, co? Tak, jednak to sąsiada były. Choć to jedno? Nie. Ta, to jego. Ta, sąsiadowi przyszły dwa. Tu idą dwa następne, patrz. Te są twoje.
Tak.
Chodź, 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 chodź.
Nie, jeden. Albo dwa jego znowu.
Dwa jego? Nie, jeden jest twój.
Chodź mały, chodź, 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 chodź. Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Chodź, mały, chodź, chodź.
Chodź. Chodź, chodź, chodź malutki, chodź, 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 chodź.
Dziewiąta dwanaście.
Jest następny. Chodź, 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 chodź.
O, jest i trzeci. No, czyli masz piątkę zamkniętą już.
Chodź malutki, chodź, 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 chodź. Chodź mały, chodź.
Chodź, malutki, chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź mały, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
No, zobacz.
Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Dawać, chłopaki, dawać, dawać.
Chodź mały, chodź. Jest piątka. Jest piątka, panowie.
Dobra, piątkę masz. Pierwszy był ile?
dziesięć po, tak?
Nie, szybciej, pięć po. Pięć po był.
sześć po, dwanaście skończone.
No to sześć minut masz piątkę. No to jest, no to jest dobry czas.
sześć minut.
Dobry wynik.
Jeszcze nie jest zły. Tak.
Ta, o, jest następny, zobacz, patrz.
Chodź malutki, chodź, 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 chodź.
Idzie, idzie, idzie.
Chodź malutki, chodź.
No, ładnie spadają, co?
No tak.
Pojedynczo, ale idą. Tam znowu coś górą idzie, zobacz.
No nie, to nie mój.
To nie twój. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki, chodź.
O.
Chodź. Samica, nie?
Oryginalna trzaska. Chodź malutka, chodź.
Siedzi szósty gołąb.
Godzinę mamy dziewiątą trzynaście. Ciekawe, czy Andrzejko coś ma.
Siema, brat. Myślę, że dobrze idą.
Chłopie, idą jak torpedy.
Chodź, malutki, chodź, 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 chodź.
O, jest następny. Nawet pauzy nie wciskam.
Jest samiczka.
Jest, nie, ciemna.
dwanaście czterdzieści pięć. Chodź, malutka, chodź, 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 chodź. Chodź, malutka.
Siódmy, nie?
No.
Siódma sztuka. Siódma sztuka, panowie. Ładnie idą. Tak, jest. Siódma sztuka.
Jest następny. Chodź, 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 chodź.
I, jest? Gdzie?
Chodź, mały, chodź. Ale ten tnie pięknie. Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki, chodź.
A. Zobacz, jak świruje.
Chodź, chodź.
Ale jak kował, nie?
Chlast siedzi.
Chodź, malutki, chodź, nie. Chodź, jest następny. Chodź, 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 chodź.
O, jest tu, patrz.
Chodź, malutki, chodź, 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 chodź.
Ale idą.
Chodź, malutki, chodź, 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 chodź. Chodź, malutki.
Dobry, dobry film będzie.
Ładnie idą, nie?
Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki, chodź. Chodź, mały, chodź.
Cyk siedzi. To mamy dziewięć, tak?
Tak.
Samica ta.
Tak, samice mają skutki.
Chodź, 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 chodź.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, malutki, chodź, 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 chodź. Chodź.
A Darek ile ma?
Pięć chyba albo cztery. Chodź, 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 chodź.
Wskakuj.
Jest.
Jest bardzo dobrze. Chodź, mała, chodź, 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 chodź. No nie bój się, nie bój się, nie bój się. No idź. No. Idzie siedem, dwa, cztery, sześć, osiem. O, już coś znowu przyszło. Dobra, panowie, idę nagrywać, bo
Chodź, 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 chodź.
mamy znowu coś. A jest tutaj. Szybuje.
Jest. A nie, to grube.
To szpak.
Tak.
Chodź, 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 chodź. O, deseczka, pyk, odbity. Ten jest dziewiąty, nie?
A ten już się ten, yy, zagonił.
No to wiesz, to zależy.
Ale to jest, to już no można powiedzieć, będzie albo będzie czołówka, albo nie będzie czołówka.
Ta, ale idą z dobrego.
O, jest obcy nawet.
Idą z dobrego. Aha. O, widziałeś?
To jest obcy. Już, no już. Czyli...
Na tipesie. Nie wiem, czy będzie go tam widać.
Ale wszystkie idą kurwa stamtąd.
O, siedzi.
Nie, tu pierwsze przyszły.
No to wiem, że tu, bo widziałem jak se.
Dobra, damy pauzę. Zobaczymy, jak będą lecieć dalej.
Chodź, malutki, chodź!
O, zobaczcie.
Chodź, malutki, chodź, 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 chodź!
Zdążyłem pauzę wcisnąć. Już jest następny.
Jeden darka.
Chodź! Chodź, mała, chodź, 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 chodź. Chodź, malutko, chodź, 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 chodź. Chodź, malutko.
Chodź.
Faktycznie, że ona malutka, nie?
Odbity. Odbity.
Ładnie samice idą.
Ty, a tamten siedzi?
Tak.
Nie, poszedł.
Przeszedł się może.
Nie, chyba poszedł Marcin.
Nie, tam się nie, nie na dachu.
O, tu jest obcy.
Chodź, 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 chodź. Jest następny, chodź, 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 chodź.
O, patrzcie, jak gołębie idą. Jest kolejny. Jest kolejny, obcy się zerwał. O.
Jest następny, chodź, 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 chodź. Chodź, maluch, chodź, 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 chodź.
To idą, idą jak persingi. Strokata samiczka. Nakrapiana. Nie, niebieska. Ty, to był twój?
Tak.
A nie, patrz jak wyrwała w tamtą stronę.
Ona bo jest głupia, ona to, to jest wariatka.
<laughs> Głupia.
Chodź tutaj.
Chodź mała, chodź. Nie, nakrapiana jednak.
Ty, ale te połowę to było zmęczone.
Także się naszpryc... Na, naszprycował je.
To jest ten obcy. Właśnie tak, o, właśnie te obcy tak robią.
To teraz zobacz, nie chcą siadać w ogóle.
Dobra, zaraz zejdzie. Zobaczysz, tylko jeszcze się pokaże gołąb, to jeden za drugim będzie schodził.
No to teraz będzie latała, nie?
Nie, ona zejdzie.
Kiedyś na pewno.
O, już teraz schodzi ładnie. Jest następny. Chodź, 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 chodź.
A to nie jest ten obcy?
Chodź tu jakoś.
Nie. Chodź mały, chodź. No dawaj, dawaj, chodź. Chodź, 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 chodź. Pyk.
Dwulatek ruszony.
I zobacz, już odbity, samica pach.
W tym roku.
Siedzi. Czekaj, ile jest...
Jest następny.
O, patrzcie, jak ładnie zjechał. O, o, chłopie, aż się zapędził.
Zobacz, zobaczcie, to są gołąbki. Chodź, malutki, chodź, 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 chodź.
Jest czerwony.
Tak, tak gołębie powinny schodzić. Na zawód.
Tak der, tak der, że w pręty nie trafił. <laughs>
Tak. No ale to jest, to jest y, motywacja gołębi.
szesnaście sztuk mamy. Godzina jest dwadzieścia po. Dobrze lecą. Dobrze lecą. Tam coś idzie, Marcin? Za chałupy wyskakuje?
No to patrz teraz, patrz co się będzie działo.
Ja, twój.
Zaklepie.
O, jeszcze jeden.
Już są dwa.
Ty, ale powiem ci, że kurwa dają.
Dziadek, idź z tym, idź z tym, już poleciał, idź.
Da, dają dobrze.
Idzie tu, kurwa.
Chodź, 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 chodź.
O, jest następny.
O, patrz, trzeci.
Zobacz, tam czwarty idzie górą, ale nie mój.
Ta, tu piąty, szósty, siódmy.
Tu jest, jest, tu.
Patrz. Tylko że tamte to nie twoje. Te dwa twoje są tutaj.
Jeden jest mój, tu klepie.
Ten, ten jest jego.
A, ten twój. Jo. Cztery.
A ile tam było? Jacek.
W zegarze?
No.
Szesnaście.
Postaw.
Nie, patrz, Darka jeden.
No to Darka. O, tam klepie coś, idzie tak przodem. Cały czas idzie, idzie, idzie.
No, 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 widzę, widzę, widzę. A to chyba jego, co?
I klepie.
Darka schodzi.
Twoje są tu trzy. A tam jego spada. Chodź, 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 chodź.
Gdzie, zobacz, gdzie spadnie, pa. Zobacz. Jeszcze prędzej od nich zleci. <laughs>
Pyk, pyk. Cztery na raz.
No mówiłem, zobacz.
No.
Chodź malutki, chodź, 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 chodź. Chodź mały, chodź, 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 chodź. Chodź mały, chodź, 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 chodź. Chodź mały.
Zobacz, mistrzostwo świata.
Dwadzieścia, tak?
Cyk, cyk, cyk. I wszystkie siedzą.
Dwadzieścia.
Dobra, damy pauzę.
Jak miałeś szesnaście, to kurwa teraz dwadzieścia.
Jest, jest następny. Tu, dwa, dwa będą szły, tylko jeden jest mój.
A, patrz.
Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Właśnie widzę.
Chodź malutki.
To raz tylko pauzę zrobiłem. Kuźwa, nas cały czas idą.
O, jeszcze, jeszcze znów obcy. I to, chodź mały.
Bardzo dobrze.
Jest, zobacz tutaj, idzie.
A,
A to
Idzie, idzie.
widzę, widzę.
Darkowy. Tu jest następny mój. Chodź, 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 chodź. Chodź mały.
I, ale nie zasłaniaj mnie.
Chodź.
Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Wskoczył, tu jest. A nie, tamten... Tamten twój?
A to idzie, już, już będzie schodził teraz.
Chodź, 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 chodź.
Jest następny górą. Chodź, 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 zobacz, schodzi.
No widzę, widzę, zjeżdża.
Ale, ale ciąg kurwa w dół, nie? <laughs>
Ale zasuwają. Dobrze przygotowane gołębie. Chodź, mały, chodź. trzynaście minut filmu.
No halo. Rewela, rewela.
Ile mamy?
A jak?
dwadzieścia trzy, Marcin.
Jest, jest, jest.
Jest dwudziesty czwarty.
No. No.
Na YouTube będą mogli obejrzeć.
No. Dobra, jest następny mały.
<laughs> O, jest, patrz.
Chodź, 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 chodź. Chodź.
Tamten to nie wiem, czy to czy,
Ale idą.
No chodź.
czy ten obcy kurwa to nie jest.
Chodź, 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 chodź.
Niebieski. Samiec.
Ja mówię, obierki z paszą.
Ta, trochę kartofli z otrębami. Zobacz, jak lecą.
Tak.
<laughs>
Jest następny. Chodź, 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 chodź.
Jest znowu coś. Tylko cień widać.
Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Ale nie z chałupy kurwa wylatują.
Cyk. Chodź, mały, chodź, chodź.
Bo ich trenuję z chałupy.
No i dobrze.
No i dobrze. I rób tak dalej.
Ile tam jeszcze musi wypuścić ich? <laughs>
<laughs> Nie wiem.
Bardzo ładnie idą. Bardzo ładnie.
dwadzieścia pięć na tą chwilę.
No, dwadzieścia pięć sztuk jest. A jest godzina?
dwadzieścia cztery po.
No, no to masz ile? W pół godziny, dwadzieścia cztery.
Nawet nie, dwadzieścia minut, dwa, osiemnaście minut.
Nawet nie, dwadzieścia minut, ta.
osiemnaście minut.
Bardzo ekstra. Dobra, damy pauzę, bo tam coś też poleciało górą.
Nie rób pauzy!
Tam idzie i tam idzie.
O,
A to nie mój.
to nie twój.
<laughs> Tam będzie mój. Może.
Szpaki tylko były twoje.
Tamten może być.
Tam będzie mój, patrz.
Tak.
Nie, nie.
Nie, też nie.
Nie, też warto.
Dobra, damy pauzę na chwilę. Zobaczymy. Coś koło trzydziestu. Kolega zadzwonił, niestety rozłączyło. Doszły dwa kolejne gołąbki. Ile, Marcin, jest?
dwadzieścia siedem w gołębniku.
dwadzieścia siedem w gołębniku. Jest dobrze, bardzo dobrze. Dobra. Pauzujemy. Zobaczymy. Jest kolejny, panowie. Chodź. Samiczka, co? Niebieska.
Tak, tak. Trzymaj się.
Chodź, mała, chodź. Spokojnie, powolutku sobie weszło.
Już się gołębie wracają.
Kolejne gołąbki.
Nie, jeden. Albo dwa.
Zaraz zobaczymy.
Albo obydwa.
O, klepus. <laughs>
Klepus. Zobacz, jak tranzule teraz chodzą, jak, jak.
Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Jest niebieski. Tak, jeden.
Chodź mały.
A to jeden był Darka, co? Chodź, malutki, chodź. Pyk.
Tak, Darka, bo jeszcze lata.
I siedzi.
To nie moje.
Kolejne dwa, ale to chyba Darka, co?
Tak, Darka.
Darka gołębie.
Jak to mój kolega powiedział, sąsiada.
Sąsiada. No też mu w miarę lecą.
Sąsiada.
Tam jest czerwony jakiś kurwa do, dojebał.
No czekaj, tu jeszcze jakieś i coś tutaj się.
No nie, to z tych gołębi to żaden mój.
A to zobacz, tam ich pięć chodzi. A ten szymel?
Nie, nie, ja nie mam szyby.
Aha. To jego.
Darek tam miał.
To jego. Zobaczymy, ile ich jest. Ja już się pogubiłem.
Darek.
dwadzieścia dziewięć sztuk mamy. Nie jest źle.
Ile jest?
dwadzieścia dziewięć.
No. To już takie, wiesz, przekroczenie trzydziestki to...
Dobra. Damy pauzę. Tu jak pięknie pikuje.
Patrzcie, jak to się będzie działo.
Ale się złożył.
Chodź, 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 chodź.
Sąsiadowi też zaczynają teraz iść. Chodź, mały, chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
Tu są dwa.
Chodź mały, chodź, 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 mały. Chodź, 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 chodź. Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Chodź mały, chodź, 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 chodź. Chodź maluszku, chodź.
O, jest kolejny.
Ja się nie boją, nie?
Jest kolejny. Nie, nie, nie.
Chodź. A, tu jest.
Ten się zerwał, co?
Energi energiczny, energiczny ruch żeś zrobił.
A to samiczka, no.
Ale odbiła się?
Nie. Ale zaraz wejdę.
Odbiły się oba.
To już mamy trzydzieści dwa.
Tak jest. trzydzieści dwie sztuki. To jeszcze... A i dałeś pięćdziesiąt?
Trzy.
pięćdziesiąt trzy. No to już trzy czwarte prawie gołębi. O, tu patrz, idzie następny. Zobacz, jak się...
Tu patrz.
Tu, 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 Marcin. Zag...
Tu, tu.
Tu, jak się ładnie o, składa.
Ale zobacz tu też, patrz.
Tu trzy kurwa szły.
Tu, ten jest mój. Ten jest mój tutaj, o, niebieski. Tutaj na białym lotku też.
Ciężko uchwycić, tak zasuwają, że... Chodź, mały, chodź, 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 chodź. Praktycznie film z dwoma, z dwiema pauzami, panowie. Non-topper gołębie idą. Chodź, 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 chodź.
Już trzy są.
No, są trzy. Chodź, chodź, chodź. Czwarty.
Zaraz tato się kurwa bije.
Sio.
Już się podbijały. No i elegancko.
trzydzieści sześć w gołębniku.
No to jest bardzo dobrze.
Szóste.
To jest bardzo dobrze.
trzydzieści sześć w gołębniku.
Dobra, damy pauzę. Jest kolejny gołąbek.
A jakaś wypłoszona. O, tu, tu jest, patrz, Darka.
O. To wyglądał jak dzik taki kolor.
Ta, bo ona taka jest, taka staluszka.
Aha, no czerwona jakaś taka.
Ta, tu cukrówka na nią mówię. Tu patrz jak schodzi pięknie, patrz.
A, no właśnie mówię. Gdzie, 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 gdzie?
Tu, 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 tu.
A tu jest. A, jak szybowiec idzie.
Jak, jak mulemansy kurwa były, nie?
A, się sk- A to jego?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Tu jest mój, tu jest mój, są dwa.
No zobacz ile tu znowu jest kilka sztuk. A ta czerwona jeszcze chodzi jego, jo.
Są trzy.
Cyk. Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Chodź mały, chodź, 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 chodź.
Trzy sztuki kolejne. Dwa samczyki i samica,
Chodź mały, chodź.
Darek ile dawał?
z tego co widzę.
Maciek?
siedemdziesiąt, sześćdziesiąt coś.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie panowie. To mi się podoba. Może wrócę do pocztowych, zobaczymy. Ale na pewno jeszcze nie w tym roku. Może w przyszłym.
trzydzieści dziewięć na tą chwilę.
Jo. Tak jest. trzydzieści dziewięć gołąbków.
O, i tu zobacz. Dwie samice u jednego samca, nie?
No. Bo jednego miałeś zamkniętego, nie?
Tak, to jest właśnie samiczka chodzi, ja muszę ją przy... złapać.
Gołębiaki mocne. Elegancko latają. Ile przez trzy loty zgubiłeś?
No, dzisiaj jest ostatni ten, trzeci lot i nie wiem ile, ale tak dwa lata jest komplet.
Aha, czyli, czyli jeszcze nic nie zgubiłeś. Przez trzy loty. To jest bardzo dobrze, jak nie zgubiłeś żadnego gołębia. Wiadomo, teraz loty coraz dłuższe.
Gołębie nie są nawet zmęczone.
Zawsze, zawsze trzeba się liczyć z tym, że coś nie wróci. Ale jest. Gołąbki dobrze przygotowane są. Dobra, panowie, pozdrawiamy. Na tą chwilę jest czterdzieści gołębi, prawie trzydzieści dziewięć dokładnie. Także tam coś idzie. Składa się, zobacz. Nie. To gołąb? Czy to jakiś coś tam?
Sześć pięć.
Nie, to kuźwa jakiś ptasiur.
Za miesiąc. Sześć pięć.
Dobra, pozdro. No i dobra, kurwa, tu mamy siedem.